A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Diddy błaga sędziego o łagodny wyrok, numer raz o bifie Tedego z Mesem, Dawid Obserwator wywalony ze Step Records, nadchodzi powrót legendarnej grupy, Kubańczyk o współpracy z kamerzystą i Kruszwilem, Enzo przesłał wiadomość prosto z więzienia. Ale jeszcze na szybkości, zanim zaczniemy, to ślicznie proszę o zostawienie łapki w górę, suba i podbicie tego filmu. A jak to zrobić? Wystarczy przesunąć tą kropeczkę na dole w prawo, aby przeskoczyło na podbicie, kliknąć, no i to w zasadzie tyle. Was nic nie kosztuje, mi szalenie pomaga, ale żeby nie zanudzać, lećmy z materiałem. Sprawa Diddy'ego od miesięcy budzi ogromne emocje, zarówno w środowisku rapowym, jak i w mediach na całym świecie. Jeden z najpotężniejszych ludzi w historii całego hip-hopu, który przez lata kreował wizerunek biznesmena, no i muzycznego magnata, dzisiaj stoi w obliczu poważnych konsekwencji. No i zbliża się wielkimi krokami dzień, w którym pozna ostateczny wyrok, a jego adwokaci robią wszystko, by przekonać sąd do jak najłagodniejszej kary. Prawnicy Diddy'ego złożyli oficjalny wniosek, w którym podkreślają, że artysta odbył już wystarczająco surową karę. Zaznaczają, że do momentu aresztowania we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego nieprzerwanie przebywa w jednym z najcięższych zakładów karnych w całych Stanach Zjednoczonych. Według obrony ponad rok spędzony w tych warunkach powinien zostać uznany za wystarczającą formę kary, no i powód do tego, by mógł wkrótce wyjść na wolność. Dodatkowo w dokumentach skierowanych do sędziego podkreślono, że Diddy przez cały okres izolacji nie sprawiał żadnych problemów. Utrzymywał wzorową postawę i podjął się nawet terapii pracy nad sobą. Zdaniem obrony to dowód na to, że odbyta kara spełniła już swoją funkcję i teraz raper powinien mieć szansę wrócić do życia zawodowego, no i przede wszystkim rodzinnego. A to, co wszystkich najbardziej intryguje, to to, że Diddy usłyszy swoją ostateczną karę już trzeciego października, czyli w praktyce za mniej niż cztery dni. Grozi mu natomiast kara nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności, jednak wiele wskazuje na to, że obrońcy liczą na minimalny wymiar, który pozwoli mu wyjść na wolność praktycznie od razu, a wszystko dzięki zaliczeniu dotychczasowego aresztu. Natomiast warto przy tym wszystkim przypomnieć, że latem został uznany za winnego przewożenia osób w celu prostytucji, ale uniewinniono go od znacznie poważniejszych zarzutów dotyczących choćby nawet handlu ludźmi i działalności w zorganizowanej grupie przestępczej. Gdyby wtedy zapadł wyrok skazujący w tych dwóch sprawach, mogłoby to oznaczać dla niego nawet dożywocie. Także słowem końca. Przed Diddim decydujące dni, bo już za chwilę dowiemy się, czy uda mu się przekonać sędziego do łagodnego wyroku, czy może jednak spędzi w więzieniu kolejne lata. Jedno jest pewne, bez względu na finał, cała sprawa zapisze się na bardzo długo w historii amerykańskiego rapu i pokaże, jak cienka jest granica między legendą sceny, a upadkiem spowodowanym własnymi decyzjami. Beef pomiędzy Teddy a Ten Typ Mesem to bez wątpienia jeden z najgłośniejszych konfliktów ostatnich miesięcy.
Do całej sprawy natomiast postanowił odnieść się również numer raz, czyli były członek legendarnego warszawskiego Deszczu, który prywatnie jest blisko z Mesem, a z Jackiem od dawna nie utrzymuje dobrych relacji. Jego komentarze rzuciły nieco inne światło na całą tą sytuację, a także pokazały, jak z zewnątrz oceniane są disy obu stron. Raz przyznał, że pierwszy utwór Mesa w ramach tego beefu nie spełnił jego oczekiwań. Według niego było w nim zbyt mało energii i agresji, które zazwyczaj są nieodłącznym elementem disów. Docenił jednak techniczne umiejętności Mesa i zauważył, że raper od początku postawił na nieco bardziej nietypową formę. Jego zdaniem prawdziwe uderzenie przyszło dopiero przy kolejnym kawałku, który był dużo mocniejszy i bliższy konwencji klasycznego beefu. Oczywiście wypowiedzi Raza dotknęły również stylu Tedego. Według niego obecny T D F przez lata eksperymentował z nowocześniejszymi brzmieniami, przez co jego nagły powrót do boom bapu i true schoolu budzi mieszane odczucia. Z jednej strony miał udowodnić, że wciąż potrafi odnaleźć się w klasycznych bitach, ale z drugiej, rzekomo nie każdy uznał to za w pełni autentyczne. Raz podkreślił jednak, że mimo osobistych animozji, T D F w swoich numerach udowodnił, że nadal ma ogromne umiejętności i świetnie odnajduje się w klimacie beefowym.
Co myślimy o Mesie?
Mes, y, jako że z Mesem też mam, mm, tak powiem, mm, stały kontakt, y, to y, trochę byłem zaskoczony, że faktycznie ten, ten diss, nie chcę powiedzieć, że to był słaby diss, ale to nie był jedynka, bo dwójka już była, już, już była konkretna.
Ale jedynka czy dwójka? Okej. Lepsza.
W jedynce to, co gdzieś tam Mes mówił, że on, on ma czasami taki przelot jazzowy bardziej i tak dalej. I, i to rozumiem, że to było w takiej konwencji zrobione. Moim zdaniem, ja mu to też powiedziałem, powinno być większe pierdolnięcie po prostu. W disie jednak no, musi być mięso, tak? Tamtego mięsa było trochę za mało, y, aczkolwiek i tak uważam, że technicznie y, Piotr sobie świetnie poradził. Natomiast y, pierwszy kawałek y, Tedasa również bardzo poprawny. I, i tutaj
sześćdziesiąt sześć i osiemdziesiąt osiem.
tak, pomimo tego, że nie lubimy się prywatnie, to ja zawsze staram się obiektywnie podchodzić do sprawy. Kiedyś mówiłem o tym, że, że Jacek jest jednym z najlepszych raperów w Polsce. Potem się to zmieniło, bo już po prostu męczyła mnie jego mm, nawijka. W tym disie pokazał w dalszym ciągu, że potrafi rapować i że ma, i że ma solidne skille. No, był to klasyczny kawałek, diss, klasyczny diss, idealnie on się w bifach znajduje, więc to było, to, to było bardzo dobre. Nie rozumiem, a czy z jednej strony rozumiem, z drugiej strony nie, że będąc teraz discopolowcem, jakim jest mój były kolega, no i oczywiście takim pop-raperem, on potrafi wrócić do, do tego boom-bapu, do tego true schoolu, ale to już dla mnie nie jest takie prawdziwe. Kumasz? Ja wiem, że on to potrafił robić, bo, bo, no bo, no bo potrafił to robić przez lata, ale w momencie, gdy już zaczyna robić coś innego i jest to takie bardzo, bardzo nowoczesne, używając takiego sformułowania, i znowu jak wraca na, ten, na te oldschoolowe bity, jest to spoko, ale mi na przykład dupy nie urywa. Tak? Mi bardziej urwało, y, urwał diss y, Mesa pierwszy, no i drugi, no i diss Winiego.
Dawid Obserwator był przez długi czas postrzegany jako jeden z reprezentantów rapu ulicznego, a jego obecność w barwach Step Records dodatkowo wzmacniała ten wizerunek. W końcu była to wytwórnia, która przez lata uchodziła za najbardziej uliczną w Polsce i miała pod swoimi skrzydłami wielu raperów wywodzących się z podobnych środowisk. Jednak droga Dawida potoczyła się nieco inaczej. Zamiast rozwijać się w rapie, zdecydował się na radykalną zmianę kierunku i skierował swoją twórczość w stronę brzmień disco, które w środowisku hip-hopowym bywa prześmiewczo nazywane oczywiście hip-hopolo. No i początkowo wielu fanów mogło sądzić, że artysta sam podjął decyzję o odejściu ze Stepów, ale jego najnowszy kawałek pokazuje, że cała historia wyglądała zupełnie inaczej. Bo w swoim najnowszym kawałku Dawid Obserwator ujawnił, że nie było mowy o dobrowolnym odejściu z wytwórni. To Step Records zakończyło z nim współpracę. Jak sam wskazał, został po prostu wyjebany. Wytwórnia, która od zawsze stawiała na raperów mających mocne zaplecze uliczne, tym razem miała nie widzieć już dalszego sensu wspólnej pracy z artystą, który nie był w stanie utrzymywać się w rapowej niszy, ani przyciągać wystarczającej liczby słuchaczy. No i dla Obserwatora była to sytuacja, w której musiał szukać zupełnie nowej drogi. Z pomocą przyszedł mu Bajorson, a nagrana wspólnie piosenka momentalnie otworzyła mu drzwi do świata muzyki disco. To właśnie tam Dawid znalazł nowych słuchaczy i szansę na popularność, której nie udało mu się utrzymywać w rapie. Jednak ten zwrot został odebrany przez wielu fanów jako bardzo negatywny, bo zarzuca mu się brak spójności, porzucenie wcześniejszych wartości, no i przede wszystkim pójście za tym, co przynosi mu większą kasę. No i Obserwator zdecydował się odpowiedzieć na te zarzuty wprost w muzyce. W numerze rapy czy disco tłumaczy, że nie zamierza już wracać na ulicę, bo ten rozdział w jego życiu jest już definitywnie zamknięty. Podkreślił, że rozstanie ze Stepami nie było jego wyborem, a konsekwencją decyzji wytwórni, która uznała, że nie jest w stanie już więcej na nim zarabiać. Dla wielu odbiorców to potwierdzenie wcześniejszych przypuszczeń, że nie tyle sam zrezygnował, co został odrzucony przez środowisko, z którym był przez lata utożsamiany. No i chociaż Dawid znalazł dla siebie nowe miejsce w świecie muzyki disco, to w oczach dawnych słuchaczy rapowych stracił bardzo dużo wiarygodności. Zmiana stylu z ulicznego rapu na melodyjne brzmienie disco polo wywołała falę krytyki i niechęci. Szczególnie, że wcześniej sam podkreślał przywiązanie do ulicznych wartości. Tym bardziej jego obecne działania odbierane są jako zaprzeczenie wcześniejszych deklaracji. No i historia Dawida fajnie pokazuje, jak dynamicznie mogą zmieniać się losy artystów. Z rapera, który miał za sobą Step Records i całe uliczne środowisko, stał się postacią kojarzoną bardziej z disco polo niż z hip-hopem. A jego własne słowa w nowym numerze jasno wskazują, nie odszedł z wytwórni sam, lecz został z niej wyrzucony. Gang Albanii, formacja, która prawie dekadę temu wywróciła polski rynek muzyczny do góry nogami, może znów powrócić i namieszać. Choć od rozwiązania składu minęło wiele lat, a między jego członkami pojawiły się pewne konflikty, dzisiaj coraz więcej wskazuje na to, że fani doczekają się kolejnej odsłony. Popek, czyli główna twarz projektu, otwarcie mówi o chęci reaktywacji i zdradza, że pierwsze kroki w tym kierunku zostały już nawet wykonane. Ale cofnijmy się troszeczkę w czasie. Kiedy Gang zadebiutował w dwa tysiące piętnastym roku, ich twórczość błyskawicznie zdobyła popularność. Wulgarne, przesycone absurdem teksty, no i przede wszystkim kontrowersyjny wizerunek sprawiły, że o grupie mówił dosłownie każdy. Album Królowie Życia osiągnął diamentowy status, a kolejne wydawnictwo, czyli Ciężki Gnój, dorobiło się podwójnej platyny. Przez chwilę to właśnie oni wyznaczali kierunek, w którym miała podążać muzyka rozrywkowa w Polsce, łącząc rap z klimatem imprezowym i charakterystycznym przerysowanym stylem. Jednak mimo ogromnego sukcesu, projekt nie przetrwał długo. W dwa tysiące siedemnastym roku gang przestał istnieć, a jednym z powodów miały być napięte relacje między członkami grupy. Od tego czasu każdy poszedł własną drogą, Popuś kontynuował solową karierę, Robert M. skupił się na własnych projektach biznesowych, a Borygo w pełni poświęcił się jako wydawca, tworząc ogromne przedsięwzięcie, czyli Space Ranch. Jednak dzisiaj sytuacja zaczyna wyglądać nieco inaczej. Popek otwarcie mówi o tym, że chciałby jeszcze raz stanąć w jednym szeregu z dawnymi współpracownikami. Ujawnił, że udało mu się zakopać topór wojenny z Alibabą, z którym wcześniej pozostawał w dużym konflikcie. I chociaż z Borixonem kontaktu obecnie nie utrzymuje, to w jego słowach widać determinację, aby spróbować jeszcze raz wskrzesić ten projekt.
E, Nie znam streamera Popo, ale kończąc, Alibaba chciał, e, żeby ostatnia płyta gangu była Last Dance, a ja mówię, a nazwijmy, nazwijmy ją może Maybe Last Dance, bo może będzie trójka, czwórka, tak jak e, Szybcy i Wściekli e, i tak dalej, nie? Także bardzo bym chciał, bo e, Gang Albanii jest chociaż na czasownikach i może nie jest moim, e, moim takim, moim takim najlepszym gatunkiem muzycznym, bo ja lubię popka bez e, chuj i kurew i jakiś tam ram pam pam pam. E, Ale to jest kwestia gustu. Jeżeli lubicie Gang Albanii, e, pff, jeżeli się zgodzi Alibaba, e, to znowu zostaniemy milionerami i rozjebiemy to w dwadzieścia cztery godziny. I ten, e, tylko czekam na, na, na chłopaków, ale e, e, Robert e, na razie albo jest zajęty, e, mieliśmy o tym pogadać. Może nie jesteśmy na to gotowi, nie wiem. Ja jestem gotowy na wszystko, bo ja jestem muzyczką, chociaż wywodzę się z rapu. E, bardzo bym chciał. E, pierdolnąłbym taki last dance, e, żeby, żeby sobie nogi połamał.
Kubańczyk ostatnio pojawił się w podcaście u żurnalisty, gdzie opowiedział wiele nieznanych dotąd faktów o sobie, no i swojej drodze muzycznej. Rozmowa poruszyła zarówno życie prywatne, jak i kwestie związane z jego karierą. Artysta zdradził kilka wątków, które mocno zaskoczyły wszystkich słuchaczy. A jednym z takich tematów była jego relacja z marihuaną. Kubańczyk szczerze przyznał, że w pewnym okresie miał problem z tym, że zbyt często sięgał po tą używkę, co natomiast odbijało się na jego koncentracji i pracy. Opowiedział też, że w końcu postanowił zmienić swoje podejście i od tamtej pory jego życie zaczęło wyglądać zupełnie inaczej.
A co spowodowało, że stwierdziłeś, że przestajesz palić?
To, że nic nie robiłem. Całe lenistwo, że byłem w końcu zły, że wiesz, że wszyscy wokół się rozwijają, a ja, a ja stoję w miejscu. I, i to mi się zdaje, że bardzo zaburzało mu to, mój to tryb, nie? Że byłem taki, zdaje mi się, że wpływa to też na pisanie tekstów bardzo, yy, że takie robi dziury w głowie, nie? Że, że jednak jak jesteś trzeźwy w stu procentach, masz taki rześki umysł, to zupełnie inaczej się pracuje. A jednak trawa jest takim środkiem, który cię ogłupia. I, i to mnie bardzo irytowało.
Jeszcze ciekawszy fragment rozmowy dotyczył jednak początków kariery Kubańczyka. Raper przypomniał, że jego pierwsze kroki na scenie muzycznej były związane z dwójką bardzo kontrowersyjnych na dzisiaj youtuberów, czyli Kamerzystą i Kruszwilem. To właśnie dzięki współpracy z nimi stał się rozpoznawalny w sieci i mógł zacząć budować swoją pozycję W świecie muzyki. I chociaż z perspektywy czasu postacie te wzbudzają wiele emocji, a ich działania często oceniane są jednoznacznie negatywnie, to dla Kubańczyka był to etap, który otworzył mu drzwi do szerszej publiczności. Wspólne projekty z tamtego okresu były początkiem jego kariery, a później to właśnie konsekwencja i rozwój sprawił, że udało mu się wyjść poza łatkę rapera od youtuberów i stać się rozpoznawalnym artystą na własnych zasadach.
No bo wtedy odezwał się do mnie jeden z najpopularniejszych na tamten czas e, youtuberów. Mm, poznaliśmy się w ogóle przez Tomka Olejnika, to jest śmieszna historia, bo Tomek Olejnik kiedyś, e, wiem, że to dziwne, ale <laughs> Tomek Olejnik organizował pierwsze moje koncerty, supporty, grałem przed Filipkiem, grałem przed Wactoja w Szczecinie e, i on jakby wkręcał nam tam zawsze, a tu jest taki Kubańczyk, który próbuje i wiesz, i Tomek Olejnik nas tam wkręcał. No i on tam zaczął się udzielać właśnie na kanale u chłopaków i no i zapoznał mnie właśnie z kamerzystą. No i on do mnie przyszedł, mówi, czy ja nie chcę mu zrobić płyty, nie? Że on chyba widział potencjał, bo to już było w, pamiętam, dwa tysiące osiemnasty rok chyba, jakby, czy siedemnasty, osiemnasty, jak wyszło Lady Pank. No i oni zobaczyli, że jest taki chłopaczek w Stargardzie, którego jeszcze nikt nie zna, ale który potrafi co nieco, potrafi napisać tekst, potrafi zrobić beat, potrafi to wszystko zmiksować, zmasterować. Mówi, to czemu go nie wziąć, wiesz, bo myślę, że oni byli świetnymi biznesmenami i wiedzieli, że takie pieniądze, jakie oni mi dadzą, to dla nich będą grosze, a dla mnie to będą pieniądze, które zmienią mi całe życie, nie? No i odezwał się do mnie. Pamiętam, jak przyszedł pierwszy raz jeszcze u mnie w pokoiku w studiu takim nagrywaliśmy pierwsze numery i rzucił tam, nie wiem, zdychę czy, czy ileś tam tysięcy, wiesz, i mówi, to dla ciebie, a ja mówię, przecież to jest moich kilka wypłat, nie? Jakby wow, coś nie, niesamowitego, oszalałem. No mówię, dobra, rzucam.
Do swoich dzisiejszych to niewielkie.
Znaczy, może tak, natomiast no wtedy to były kuriozalne pieniądze, takie, których sobie nie mogłem w ogóle wyobrazić, że kiedykolwiek takie pieniądze ja będę posiadał.
No nie, bo mi tylko chce, nie, nie, nie chodzi o samą kasę, tylko chcę im pokazać po prostu, że przerosłeś to, że...
Tak, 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 znaczy tak, tak, masz rację. No i wiesz, i poszedłem w to po prostu. Mówię, dobra, zrobię mu, on, dogadaliśmy się tam na jakieś pieniądze za tą płytę, bardziej na procent, bo ja jeszcze miałem procent z kawałków, więc to było fajne, nie? Bo te kawałki robiły, nie wiem, potem tam w sześć godzin, nie wiem, półtora miliona wyświetleń, to były takie, takie liczby. No i, i to się bardzo dobrze monetyzowało. Ja mogłem, wiesz, rano się budzić i, i robić tylko muzykę, to co kocham, nie tylko dla nich, ale dla siebie też. I po prostu poszło, nie?
A jak w ogóle wspominasz ten czas dookoła kamerzysty i Kruszwila? Bo to, to właśnie to, co powiedziałeś, no oni wtedy byli najmocniejsi, no byli...
Byli, tylko Friz wtedy rywalizował z nimi, nie?
No tak, to były, to były szalone liczby, to w ogóle było coś tak kosmicznego.
Dla mnie to była fajna zabawa wtedy, bo wtedy to jeszcze nie było, zdaje mi się, złe. Może patrząc z perspektywy czasu, no dużo rzeczy się pozmieniało, dużo rzeczy teraz traktujemy jako złe, które kilka lat temu nie były złe. I to, że chłopaki tam potem już, jak mnie tam nie było, robili różne dziwne rzeczy, no to ja za to nie odpowiadam. Natomiast kiedy my byliśmy, to były takie niewinne rzeczy, bo ja siedziałem w studio, wiesz, też miałem możliwość, bo Łukasz przyszedł i mówi, dobra, tu masz hajs, zbudujmy sobie studio swoje. Ja mówię, jak swoje studio, nie? No normalnie, zadzwonię po chłopa, wstawiamy w piwnicy działówkę, tu robimy studio, wiesz, kupił kompa, kupił super mikrofon, odsłuchy takie jak chciałem, kartę dźwiękową, w końcu się nic nie zacinało, bo miałem takiego kompa, który dźwigał te wszystkie wtyczki, bo to bardzo duży procesor zawsze jest potrzebny.
I, i miałem możliwość rozwoju i dlatego też to było, to było super. Mówię, wow, to wszystko tak działo się szybko. No i siedziałem, robiłem i oni mnie zapytali, czy ja nie chcę trochę zasięgu zdobyć, nie? Czy ja nie chcę powystępować w jakiejś roli, w jakiejś fikcyjnej postaci na tym kanale. No i stałem się tym, tym ochroniarzem e, ich i dla mnie to była świetna zabawa, bo, bo te odcinki były śmieszne, to był taki serial jakby, my kręciliśmy w pewnym momencie serial ze scenariuszem. E, może nie zdawałem sobie skali takiej, że te dzieciaki jednak myślą, że to wszystko jest realne, nie? Bo dla mnie to był serial, a, a faktycznie potem pomyślałem, że duża, duża część dzieciaków odbiera to jako faktycznie mocne życie. Wiesz, jak ja jeździłem na, a chciałem ulicę powiedzieć, ale nieistotne, w Szczecinie na jedną z dzielnic, e, tam gdzie chłopaki mieli tą willę, e, to tam jak papież, wiesz, wjeżdżałeś, tam dzieciaki stały, machały, mamy z koszami, z tymi dziećmi, z jakimiś słodyczami, z jakimś alkoholem, z prezentami, żeby zrobić zdjęcia, to było szaleństwo. No i, i umówiliśmy się tak, że ja im robię muzę, jakiś mam z tego pieniądz, ale oni mi dają delikatnego boosta w formie jakby wizerunkowej. I, i faktycznie byłem uwielbianą postacią na tym, na tym kanale. Najgorsze rzeczy, jakie robiliśmy, to uważam, że i tak niewinne, to było jakieś, nie wiem, granie wchowanego w sklepach czy coś. Faktycznie mogliśmy tym ochroniarzom dawać, ale to nie były takie rzeczy, jakie oni później robili.
No nie, no dobra, ale...
E, więc, więc ja siedziałem, sumiennie robiłem tą muzę, potem zrobiłem płytę też dla Kruszwila. Te, te kawałki, które ja robiłem, to było jakieś kuriozalne wyświetlenie, tak jak ci mówię, no w sześć godzin półtora miliona, my odświeżaliśmy i dochodziło sto tysięcy wyświetleń. Ludzi na premierze tam były jakieś, no tysiące, dziesiątki tysięcy, szaleństwo jakieś. Więc mnie to jarało, byłem bardziej dumny nie z tego, że dostaję jakiś zasięg, że staję się rozpoznawalny, tylko ja byłem mega zajawiony w tą muzę, że to, co ja robię, to on serio oddaje, że wow, potrafię, że faktycznie, Kuba, to się udaje, że te lata, które spędziłeś w domu, na tych poradnikach, na YouTubie, na graniu na gitarze, teraz przekładasz na to i to się udaje. Do tego przychodziły pieniądze, więc ja świetnie wspominam ten czas tam, nie? Więc ja, ja złego słowa nie mogę powiedzieć na przykład na, na chłopaków. Potem oczywiście poróżniliśmy się, bo ja wyjechałem do Warszawy i ciężko było nagrywać cokolwiek w Szczecinie. Ja chciałem się rozwijać muzycznie i, i wyjechałem do, do Warszawy zrobić swoją pierwszą płytę debiutancką. E, też, też wtedy zacząłem się spotykać z Olą i to się tak zgrało, że po prostu wprowadziłem się do, do Wawy i już zostałem na zawsze. No i niestety zaczął się tam spadek u chłopaków, za który potem ja dostawałem strasznie po... po...
No tak, no bo to przylgnęło do ciebie przez bardzo, bardzo długi e, czas.
Powiem ci tak, jeżeli mogę powiedzieć jedno słowo, jakbym to podsumował, to myślę, że mój dziadek żył kilka lat dłużej, dlatego że pojawiłem się na tym kanale. Bo ja wtedy nie myślałem o tym, czy ja potem będę miał problemy w, na rap scenie, czy, czy ja będę miał problemy jakieś y, wydawnicze, czy, czy ludzie jakoś mnie inaczej odbiorą, bo dla mnie to było bezbronne, takie jakby, no ja nikomu krzywdy nie robiłem, rozumiesz? A, a miałem pieniądze na to, żeby, nie wiem, pomóc mojej rodzinie. Pamiętam, jak moja babcia, która, nie wiem, no miała kioski ruchu kiedyś, wielkiej emerytury nie ma, ale odkładała grosz do grosza, dołożyła mi do pierwszego auta i potem ja mogłem pójść i mówię, babcia, tu masz tysiąc złotych, to jest, ona, żebyś źle nie zrozumiał, moi rodzice i rodzina nigdy nie chcieli ode mnie pieniędzy. Zawsze byli tacy, że jednak te pieniądze, no oddawali, nawet jak dawałem, to oddawali. Natomiast były takie sytuacje, że chodziłem, mówię, babcia, tu masz tysiąc złotych, będziesz miała na lekarstwa, czy, czy dla dziadka. Dziadek już potem był w coraz gorszym stanie, mój dziadek przeżył, nie chcę skłamać, ale chyba trzy udary, cztery udary e, mózgu, tam jeszcze do tego jakieś inne różne powikłania, więc już był w bardzo kiepskim stanie. Mm, ale, ale myślę, że dzięki temu, że pojawiłem się na tym kanale, dzięki temu, że poszedłem w to, że wtedy rzuciłem studia, poszedłem w tę muzę i to się udało, to, to może mój dziadek żył na przykład kilka lat dłużej.
Jak zapewne doskonale wiecie, Enzo, raper, który w błyskawicznym tempie wdarł się do mainstreamu, czy to dzięki wiralowym numerom, czy też głośnym akcjom na mieście, od dłuższego czasu przebywa w zakładzie karnym. Informacje o jego sytuacji pojawiają się jedynie sporadycznie i najczęściej mają formę szczątkowych sygnałów, które to docierają do fanów za pośrednictwem bliskich. Ostatnio takie wieści pojawiły się za sprawą jego brata Nafasa, który opublikował w sieci zdjęcia i nagrania sugerujące, że sprawa Enzo weszła już w etap sądowy. Wskazywał też, że problemy rapera mogą być związane ze zeznaniami młodego mężczyzny, co tylko podgrzało dyskusję wokół całej sytuacji. Tym razem jednak fani otrzymali coś wyjątkowego, bo w sieci pojawiło się nagranie rozmowy telefonicznej prosto za więziennych murów, w którym to Enzo pozdrawia swoich słuchaczy i zapowiada, że jego powrót na wolność nastąpi szybciej, niż wielu mogłoby się spodziewać. Co więcej, Nafas udostępnił fragment rozmowy, w której Enzo chwyta za więzienną słuchawkę i nawija nowy kawałek, pokazując, że nawet w takich warunkach nie rezygnuje z muzyki.
Lecisz.
No, siemano ludzie, Enzo nawija, pozdrowienia z izolacji. E, no, dziękuję wszystkim za wsparcie. Już niedługo się widzimy na wolności. I jebać kapusi. No. Kopiemy bryły, trzy przemyty, wita brama Unii. Wyroki w sądach, że aż kurwa mordo w uszach szumi. Granaty z rana jak na wojnie kwitnie handel ludźmi. Grunt bywa niestabilny, miej nastawiony budzik. I tak się koło z ludzi kręci biznes na potęgę. dwadzieścia kilo pędem wjechało do strefy Schengen. Styl na oriencie, bo wszędzie się czai szmata. Ona zdjęła swoje gacie, bo chciała być jak Fagata. To jest trik lambada, krata albo sława. sześć kilo na wczoraj gotuje się w barakach. To jest Gesslermania, bania w chuj pojebana na ulicach. Co dnia zbrodnia bez wahania, ej. Nokia wyzwania, psiarnia gania, ja robię kroki. W łapie maczeta, władam nią jak Obi-Wan Kenobi. Ona zmartwiona co dnia pyta, Enzo, co ty robisz? A ja jej odpowiadam, że chcę tylko zarobić. I tak cały czas gra, tutaj nie ma monotonii. Ciebie obleciał strach, nie grasz żadnej ważnej roli. Brat narzeka na świat, że im się w dupie pierdoli. Pyta, co jest nie tak, a ja myślę o niedoli. O wszystkich braciach moich, czekających w niewoli. P D W Dalma, Sokół, Kazi, Karman, Czesio, Trevor. Wolności bracia, jebać kurwy i służbę więzienną. Na blokach gracja, puste kurwy i tani mefedron. Gracja, puste kurwy i tani mefedron. Poza tym nic nowego, to samo stare getto. Ból jest receptą, a na lepsze życie nie ma smaku. No i to jest dalej.
Napiszcie na dole, co wy o tym sądzicie, jak oceniacie nawijkę rapera oraz jak zapatrujecie się na jego wyjście na wolność. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.